Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział: przyszedłem ogień rzucić na ziemię, jakże pragnę, żeby już zapłonął. Chrzest mam przyjąć i jakiej doznaję udręki, aż się to stanie. Czy myślicie, że przyszedłem dać ziemi pokój? Nie, powiadam wam, lecz rozłam. Odtąd bowiem pięcioro będzie podzielonych w jednym domu. Troje stanie przeciw dwojgu, a dwoje przeciw trojgu. Ojciec przeciw synowi, a syn przeciw ojcu. Matka przeciw córce, a córka przeciw matce. Teściowa przeciw synowej, a synowa przeciw teściowej.
Za chwilę rozpocznie się Eucharystia, na której będziecie polecać Panu Bogu siebie i wasze rodziny, wasze intencje. Matka Boża z cudownego wizerunku spogląda na nas z góry i przyjmuje te nasze intencje. Bierze je w swoje dłonie matczyne i zanosi przed tron swojego Syna. A nas, dzieci, przytula pod swój płaszcz matczyny, aby nas chronić od wszelkiego złego.
W dzisiejszym fragmencie Ewangelii według świętego Łukasza Pan Jezus mówi o symbolicznym ogniu. Jest to ogień Ducha Świętego, który oczyszcza i rozpala serca i który zapłonie na krzyżu jako efekt śmierci i zmartwychwstania Jezusa. Nie jest to ogień, który oznacza karę i gniew Boży, ale jest to ogień miłości Bożej. Miłość, która ma rozpalać ludzkie serca, wypłynie z przebitego serca Jezusa na krzyżu, a w dzień Pięćdziesiątnicy wstąpi do ludzkich serc. Ogień ten rozpala ludzkie serca przez wieki i także dzisiaj płonie w wielu ludzkich sercach. Z takimi gorejącymi sercami spotykamy się także na szlaku pielgrzymkowym.
Ludzie pałający ogniem Ducha Świętego idą, aby świadczyć o Jezusie, aby szerzyć ten ogień, którym goreją. Jezus zaprasza mnie i Ciebie, byśmy rozpaleni ogniem Bożej miłości byli konkretnymi świadkami w naszych rodzinach i społeczeństwach.
Nazywamy się Jan i Maria. Mieszkamy po drugiej stronie Olzy, to znaczy, czyli w, Czes- w Czechach, w Czeskiej Republice, na Zaolziu.
Na Zaolziu.
Jesteśmy razem dwadzieścia dziewięć lat. Dopiero od ostatnich pięciu lat wstąpił do naszego małżeństwa Jezus, czyli Duch Święty zaczął niesamowicie działać. W dwa tysiące dziewiątym roku Maria, Królowa Nieba i Ziemi, zaprosiła nas, abyśmy przyszli z pielgrzymką na Jasną Górę. Już wtedy zadziałał niesamowicie Duch Święty. Zaprosił nas na tę pielgrzymkę. Z, poszliśmy z zaolziańską pielgrzymką, w której przewodniczą Jadwiga i Franek i Franciszek Frankowie. W pierwszym dniu tej pielgrzymki zakochaliśmy się w Duchu Świętym. I tak jakoś słyszeliśmy głos Ducha Świętego w naszych sercach, który nam mówił: nie zostawajcie w tym zakochaniu, chodźcie ze mną dalej. Ja pragnę, obyście, obyście poszli ze mną dalej tą drogą. Więc poszliśmy, jesteśmy dzisiaj piąty raz na pielgrzymce. I Duch Święty nas uczy prawdziwej miłości. Miłość, która się nie patrzy tylko na siebie, która się nie wpatruje w ja, ale miłość, która widzi drugiego człowieka, miłość, która się wpatruje w problemy tego świata. No i widzimy sami, jak Duch Święty niesamowicie działa. Wypełniają się słowa, myślę, że mogę powiedzieć już świętego papieża Jana Pawła drugiego, który przed paroma laty powiedział na tej ziemi: niech stąpi Duch na tę ziemię i odnowi oblicze tej ziemi i Duch Święty się wylewia, wylewa na wszystko żywe, jak słyszymy w Piśmie Świętym, w Dziejach Apostolskich, i za to chwała Panu.
I odnowi oblicze tej ziemi. Tak. Chwała Panu.
Nazywam się Beata, jestem także z Zaolzia i pielgrzymuję na Jasną Górę już trzeci raz. Nie była to moja decyzja, ale miałam taką wielką chęć pielgrzymowania. Jednak pierwszy raz zgłosiła mnie na pielgrzymkę moja koleżanka. Była takim aniołem moim, który mnie wysłał na pielgrzymkę i za to jestem wdzięczna. W tej pielgrzymce nie wiedziałam, o co prosić, ale dziękowałam Matce Boskiej, Panu Jezusowi za wszystko, za moje życie, za wszystko, co otrzymałam. Ale w tej wspólnocie poznałam, zaczerpnęłam taką siłę, ogień Ducha Świętego, który mnie zapalił i jakoś nie mogłam nie pielgrzymować po raz drugi. I także w tym roku nic nie wskazywało na to, żebym miała pielgrzymować, żebym miała do tego jakieś plany wielkie, ale tak poukładał to wszystko Bóg Ojciec, Duch Święty, że wszystko się ułożyło, ja jadę, idę, idę na tę pielgrzymkę, więc widzę w tym wielkie działanie Ducha Świętego i, i to, że Matka Boska mnie zaprasza. Także mi bardzo pomaga Duch Święty w moich problemach życiowych, osobistych. Jest takim wielkim moim, moją siłą. Prowadzi mnie i podtrzymuje, bo niekiedy ten krzyż jest za ciężki, ale idę dalej i pielgrzymuję na Jasną Górę nie tylko już dzięk- dziękowaniem, ale i z prośbami o pomoc. Więc chwała Panu za to, że pielgrzymka jest takim moim, powiedziałam, rachunkiem całego roku, który przeżyłam, i takim podsumowywaniem, oczyszczaniem i przemianą i wstawaniem w prawdzie i w miłości.
Nazywam się Maria. Na pierwszą pielgrzymkę poszłam przed trzynastu laty wraz z starszą córką. Z młodszą córką już nie zdążyłam, bo zginęła w wypadku samochodowym. I od tej pory na pielgrzymki chodzę sama. Właśnie, właśnie nie sama, bo z dalszymi dwustu ludźmi, którzy tworzą wszyscy niesamowitą wspólnotę, kochającą się, tolerującą. I podczas tej wędrówki uczymy się tolerancji i miłości. Pielgrzymki mają dla mnie ogromne znaczenie, bo podczas tego czasu, podczas tych dni razem spędzonych uczymy się tolerancji, miłości do bliźniego oraz, oraz wiary. A po skończeniu, po powrocie do domów rozpalamy ogień miłości i wiary we swoim środowisku, w rodzinach i, i na przykład w pracy. Chwała Panu za to.